Suddenly piece yourself back together now. Now, what's your vision?
Grzegorz Hyży i Agnieszka Hyży zmagali się z kryzysem? Chcieli uniknąć problemów. Nie wyszło. W jednym z tygodników Mokreska na wyczyta o kryzysie, który miał trawić związek Agnieszki, trzydzieści trzy L, i Grzegorza, trzydzieści jeden L. H kreska Y. J kreska L i takowy rzeczywiście był, to teraz nie ma po nim ani śladu. O pani, nie będzie drugich szans, nie będzie drugich nas, śpiewa Grzegorz Hyży w piosence, za którą na niedawno zakończonym Polsat Super Hit Festival w Sopocie odebrał nagrodę za radiowy przebój roku. Adresat tych esbów jest jego kreska ona, znana prezenterka Polsatu, Agnieszka Hyży, który wokalista polubił w Rzymie trzy lata temu. Para wcześniej przekreska Ewa baci kreska kie chwile. Poturbowani w poprzednich związkach, chcieli uniknąć problemów. Nie wyszło, komentowali ich przyjaciele. Zaczęło się od wyznania bybej kreska ony wokalisty, piosenkarki Mai H kreska Y, kreska E B B M P baci zbyt skromne alimenty na ich synów, Wiktora i Aleksandra, sześć L. Dlaczego nie dba o to, by jego dzieci tak kreska E miały godny start? Wypomina baby ba kreska ona.
Well, folks, it's time to kick it old school.
Sprawa była szeroko komentowana w mediach, co mocno przekreska Y ba nie tylko Agnieszka, ale te kreska jej rodzice, którzy w domu w Katowicach bacznie przyglądali się jej nowemu związkowi.
Shoot, later.
Gdy ostatniego Sylwestra państwo H kreska Y spędzili osobno, oficjalnie z powodów zawodowych, pojawiły się nowe plotki o kryzysie. Zbyt mało czasu spędzaj razem, oddalaj się od siebie, mówiono w Polsacie. Na S Z C Z, cie to jest U kreska przeszbo.
Na polsatowskim festiwalu w Sopocie para nie odstępowała się na krok, nawet za kulisami trzymali się za R K, nie mogli przestać okazywać sobie czułości. Wygląda na to, kreska e znowu mógł cieszy się map kreska et z kim S Z C Z, ciem. Bo, jak śpiewa Grzegorz, jak się nie uda, drugiej szansy nie będzie.